Teraz wytłumaczę Państwu, jak należy wykonywać mycie włosów w przeciągu kolejnych 10 dni. Technicy Clinicana zademonstrują, jak umyć głowę drugiego dnia po operacji. Po powrocie do domu należy dokładnie przestrzegać tych wskazówek podczas mycia skóry głowy. Upewnij się, że Twoje paznokcie nie są długie i pamiętaj, aby umyć ręce i paznokcie przed wykonaniem wszystkich poniższych kroków. Pierwsze. W celu umycia obszaru biorczego, czyli przeszczepionych włosów, należy delikatnie nałożyć spray Clinicana Foam Spray na przeszczepy, delikatnie wklepując piankę. Nie wolno trzeć. Nie ma potrzeby nakładania pianki na obszar dawczy. 2. Piankę należy pozostawić 10 minut na skórze głowy, a następnie spłukać ją ciepłą wodą z butelki z rozpylaczem lub delikatnie wylewając wodę z filiżanki lub kubka. 3. Następnie należy nałożyć niewielką ilość szamponu na dłoń, dodać do niego odrobinę ciepłej wody i rozetrzeć w dłoniach aż do powstania piany. Pianę z szamponu należy nałożyć na obszar przeszczepionych włosów, a następnie delikatnie rozprowadzać na całej powierzchni poprzez bardzo delikatne wklepywanie opuszkami palców. Nie trzyj oraz nie rozcieraj szamponu. Nie można stosować dużego nacisku podczas nakładania pianki na przeszczepiony obszar. Cały proces mycia należy przeprowadzić bardzo delikatnie. 4. Nie należy zapominać o umyciu obszaru dawczego, czyli miejsca, z którego były pobierane włosy do przeszczepu, oraz pozostałego obszaru głowy, w którym nie było żadnej ingerencji chirurgicznej. Należy delikatnie nałożyć szampon na ten obszar i wmasować ruchami okrężnymi w skórę głowy opuszkami palców, omijając obszar przeszczepionych włosów. Do mycia obszaru dawczego nie należy używać paznokci, tylko opuszków palców. Obszar dawczy należy dokładnie oczyścić, w przeciwnym razie może wystąpić świąd. 5. Po umyciu obu obszarów, biorczego i dawczego, należy spłukać pianę, szampon ciepłą wodą, używając butelki z rozpylaczem lub kubka z wodą. Nie wolno używać słuchawki prysznica, dlatego że strumień wody może uszkodzić przeszczepy.
Do wysuszenia przeszczepionego obszaru nie można używać ręcznika ani suszarki do włosów. Nie można też pozostawić go do wyschnięcia. Strefę przeszczepioną należy wysuszyć poprzez delikatne dociskanie kuchennym ręcznikiem papierowym, ale bez tarcia oraz bez rozcierania. Powinieneś to robić przynajmniej przez pierwsze 2-3 tygodnie. Proszę przestrzegać podanych instrukcji, aby wykonywać mycie w odpowiedni sposób.